Cześć, no ja się z wami no, przywitam w World of Tanks, co nie? No, no dobra, w World of Tanks jeździmy czołgami, a w tym odcinku jest czołg T sześćdziesiąt. To tak jak widać, to prawie najgorszy czołg. Ale według mnie to wcale nie jest najgorszy czołg, ponieważ no, dobre działko, czas fory, no matko. O dobra, my jedziemy, albo nie, my jedziemy tutaj. Weźmy sobie to auto, żebyśmy mogli tam celować. No nie, tu ktoś jedzie już, jakieś H trzydzieści pięć. No, no to my tu będziemy stali. To też auto zniszczymy, żeby tu to będziemy do niego strzelali. To to okej, czekamy aż on wyjedzie, bo po prostu tak jedziemy trochę. A nie, albo czekajcie. Tam się ruszył i tam jest Hotkiss.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
Dobra, myślę, że
Przeciwnik oberwał.
no widzicie, T sześćdziesiąt to jest dobre, bo trafia, bo za każdym razem przebija Hotkissa.
To musiał poczuć.
No dobra, on tutaj też za chwilę wyjedzie. Jedziemy w niego, o właśnie. No teraz go nie trafiliśmy. Teraz też nie, no cóż. Zdarza się nie trafiać. Znowu go nie trafiliśmy, no. Teraz.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dobra, no to my tu jeszcze... No nie, no teraz też go nie trafiłem. Hotkiss.
To musiał poczuć.
Wyjechał. Mój. Kurde. Nie trafiliśmy sobie. Znowu. A, matko. Jacie.
Tym go nie pokonamy.
No teraz go akurat nie przebiliśmy, no. Jeszcze nie. Okej, może teraz się uda. No nie, no dalej się nie udało. Jest tak trudno jest tego Hotkissa trafić, co nie? H trzydzieści pięć. No co tak trudno go trafić? Ja cię go chyba nigdy nie trafię. No traf. No ja cię. No ja w końcu.
Jednego mniej.
Jak to możliwe? W końcu go rozwaliłem. Czekaj, może tak się da. Tak da się, da się. Okej, no to y, tam ktoś jedzie jakieś te... A, na szczęście Chrysler to on mi nie przeszkadza, ma tylko siedemnaście, to nic mi nie zrobi.
<clears throat> Dobra, P Z i tutaj jak będzie wyjeżdżać, no ten Hotchkiss co tu stał, to też tak będziemy yy, no trafiać go po prostu. A my czekamy wcześniej jeszcze na tego Chryslera, żeby nam tu wyjechał. Wtedy go tutaj yy, trafimy. On na pewno zaraz będzie jechać, ja tak myślę. Nie zwracam uwagi na tego P Z, chyba że... Nie no, mógłbym na niego zwrócić uwagę, ale nie, nie. Na Cruiser. Chrysler. Tak może tutaj już jest. Nie, jeszcze tu nie ma tego Chryslera. Tam już go atakują, to my... No właśnie, tu jest ten Chrysler. Zjawił się, jak mówiłem, ale z drugiej strony. Chodź tu. Już po nim niepotrzebnie tu pojechał.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Źle pomyślał. Dobra, idzie medium. No w sumie medium jest dobry czołg, ale on mi coś może zrobić.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Kurde, trafił mnie.
To musiało boleć. To musiał poczuć.
Ciekawe, jak on może mnie w ogóle trafić.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. W dziesiątkę. To musiało boleć. To musiał poczuć.
Okej, już po nim.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Myślę, że podobała wam się bitwa T sześćdziesiąt. Myślę, że ten film zachęcił was do kupienia y, tego czołgu. Myślę, że podobało się wam. Y, no i po prostu radzę wam ten czołg kupić i dobra. To ja się z wami żegnam i wszystkim mówię cześć.